Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Delta i witam w... No, <laughs> wygląda to, że w kolejnym odcinku Half-Life. Otóż, dlaczego jest kolejny odcinek, mimo tego, że skończyliśmy już praktycznie wszystko, zrobiliśmy pokój treningowy, przeszliśmy całą grę. Otóż zapomnieliśmy o jednym dodatku, który mówiłem na samym początku, że będzie. A jest dodatek, który został zrobiony dawno, dawno temu, który został dodany dopiero niedawno, w takiej wersji oficjalnej, bo był dostępny przez lata w wersji jako mod, ale była to oficjalna część gry, a konkretnie chodzi mi o Uplink. Uplink to jest takie coś w rodzaju dema do Half-Life, które zostało wydawane, co prawda, z tego co rozumiem, zostało wydawane po tym, jak wydali Half-Life'a, co dość intrygujące jest. Aczkolwiek, no, jest to część gry i myślę, że powinniśmy ją przejść. Jakby jestem bardzo ciekaw, jakby, jak wam się spodoba ten, ten, bo ja przechodziłem wiele razy to, kiedyś miałem pobrane. Pamiętam, że kiedyś grałem w Uplink, bo nie miałem Half-Life'a tego konkretnego, więc grałem w Uplinka wiele razy, więc Uplinka pamiętam dość dobrze. Chodzi o zresetowanie jakiejś tam satelity, czy czymś, czegoś w tym stylu. No i grałem to bardzo często, mimo tego, że już jakby wiedziałem na pamięć co, gdzie, jak jest, więc jakby bardzo, bardzo to fajne jest. No i co, no, pff, nie, nie pozostaje nam nic innego, jak kliknąć play.
Welcome to the H E V Mark four System for use hazardous environment conditions.
Zaczyna się bardzo podobnie, ale trochę inaczej. Jak widzicie, jest, jesteśmy już jakby w trakcie całego tego, no właśnie, czterdzieści ten dwa dni po tym, jak się y, ten incydent rozpoczął. I generalnie, proszę bardzo. Tylko że, zanim jeszcze zrobimy, żeby kompletnie była, bo niestety tego nie zrobiłem na Half-Life, mój ten rozgrywka z Half-Life'a. Szkoda, ale no jeszcze będzie okazja. Myślę, że jeszcze zagramy w jakiś mod i tam będzie po prostu, może jak zagramy w Half-Life'a na jakimś modzie, że po prostu będzie ta sama fabuła, tylko że nie wiem, coś będzie inaczej, na przykład, nie wiem, Half-Life Google Translated Edition, bo wiem, coś takiego jest, to, yy, to po prostu to włączymy. Ale o co mi chodzi? Otóż mamy video, mamy Enable Texture Filtering. Jeżeli to wyłączymy, możecie zauważyć, że wszystko staje się o wiele bardziej łop, Pff, wszystko bardziej pikselowe się staje. Co jest bardzo fajne, bardzo retro. I pamiętam, że jak grałem w Uplink, to wersja, którą miałem, miała dokładnie to wszystko włączone, więc to była jakaś bardzo stara wersja. Nie wiem, może taki shared plik po prostu oryginalnego Uplinka miałem. No więc idziemy dalej i zobaczymy. What the fuck? Wow. No, Lambda Reactor Complex. Jak widzicie, tego w ogóle nie było w oryginalnej, znaczy tej w, w grze wypuszczonej. Ale wszystko bardzo wygląda tak typowo, nie? Half-Life dwa też ma taki dodatek, znaczy no to powiedzmy jest dodatek. To miało być oryginalnie w grze, z tego co wiem, a ten z Half-Life'a dwa to nie miał być w grze, ale to... Zobaczcie, o co mi chodzi, jak, jak w niego zagramy. A na razie nie możemy. Co tam pisze? United States Nuclear Regulatory Commission Access Night Comlink Offline. Okej. Hello.
Open up the reactor complex so we can get down to safety.
I'm sorry, but those doors will not open until we send the all clear.
So send it already.
I would love to do that, but the aerial bombardment has made a wreck of my transmitter. The cables are severed. We'd have to aim it by hand, and I'm getting high radiation levels in the transmitter dome. Nobody but a fool would go in there.
Hmm.
What about this guy?
O, miło z waszej strony.
You could survive in that suit of yours. Very well. I will lower security on the satellite access elevator, and you can go up into the dome. I'll try to help you over the intercom.
A ja jestem tym frajerem, którego tam wy, ten, wy, wyślą, żeby jakby naprawił wszystko. Włączę ten, włączyłeś windę, ziomek? No, fajne centrum kontrolne, fajne, fajne. Hello. No, ale się po prostu...
I'll stay here and guard this area.
No, tak, rób to. Chroń tej area. No to jest dość krótkie. Jakby nie będzie z tego odcinków, to jest dosłownie mówię, to jest demo. Nie wiem, czy prasowe, ale demo, więc jakby zagramy to na jednym posiedzeniu i no. Maintenance area, ok. No i proszę, już mamy crowbar. Yoink. Wow. Oj! Go! Kurde. Czy ja mogę tu wejść? Nie. Myślałem, że przestało syczeć.
Nie wiem, kto stawia te... Come on, wyłącz się. Tam widzę, że mogę wejść. O, ty, mogę włączyć to, mogę to wyłączyć. Damn! No nieźle. O, już słyszymy naszych kolegów. Starych, dobrych. O! O proszę. O proszę. Otwieraj. Zabili mi kolegę! No nie! A, no i cholera jasna. Wybacz, chłopie, nie uratowałem cię, po prostu dostałeś gangbang totalny. O! Ale to nie moja wina. Wow, wow. Hmm. Chyba zombiak nie żyje.
Power fifteen percent.
No, żołnierze, mówię. Sprawy szybko się do, do przodu posuwają. Tu, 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 tu. My w takim razie wielkie kółko będziemy musieli zrobić. Musimy właśnie pójść, włączyć coś. Echo, mission is go. Musimy włączyć... Yy... Albo coś przestawić jakoś tak. Jakąś satelitę, jakiś... Wow, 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 chłopie. Wow, wow! Ej, ej! No fajnie. Bombardujecie własne pozycje, chłopaki? Shit. Okej. Już? Koniec? O, naprawiło się.
Cholera jasna. Dają czadu. Wow. Rakieta. Po drabinie. Czemu, czemu jest drabina na kontenerach? To dziwne takie trochę. Wow. No nie! Przecież nawet mnie nie widziałeś, chłopie. Dobra.
Attention.
Jakim cu-, what the fuck? Dobra, no za zapiszemy, Boże. Trudno. O, dobra. Jest to jakaś apteczka. Nie są, nie są sadystami, żeby mnie tak wysyłać bez niczego. O, już wiedzą, wiedzą kim jestem. Eksplozje! Dlaczego strasznie mocno dają czadu po prostu chłopaki? Dawaj czadu. Go, go, go! Mam za mało życia, mam za mało życia. Chodź tu. Uff, dobra. Strasznie mnie chyba ten, ten po prostu jeden porypał gościu i teraz I pay the price. Za mało jest map jakby w Half-Life'ie w nocy. O nie, nasz kolega. Tam był kostek, no.
Warning. Vital signs critical.
O! Prawie mnie zdjął. O! Apteczki, apteczki, apteczki. Uff. Dobra. Ładnie to wygląda wszystko. Po pierwsze tutaj widzieliśmy na własne oczy po prostu zbrodnie wojenne. Tutaj mamy piękny tent. Nawet jest, kurde, paczka z krwią. Nice. Tam jest jakieś obserwatorium. A tutaj? O, a tutaj palimy ciała kosmitów. Nikt nie może się dowiedzieć. Uuu, dark. No cóż. Idziemy dalej. Kanionik.
Hej, chłopaki. Kaboom! Gościu z zaświatów powiedział medyk.
Wait a minute, and I'll let you in.
O. O. Oh, hello. Intrygujące. To jest to promieniowanie, o którym mówiłeś? Co to w ogóle jest? To jest ta satelita? Tak, to jakiś kurde antena czy coś. Ale paskudne tutaj we wnętrze macie. O, ale apteczka w końcu. Okej. Co my tu mamy? NASA!
Freeman, you'll want to work quickly. Tune the transmitter to the U S N R C. I repeat, tune to the U S N R C.
Dobra, mamy NASA, mamy Pentagon, mamy to U S N R C, mamy NATO, U N, C I A. Nie powiem, ja bym się albo do O N Z, albo do NATO zgłosił, bo jakby nasz rząd, no to za bardzo nam raczej nie ufa już, bo wysłał nam tutaj żołnierzy, żeby nas zabili wszystkich. Dobra, kręcimy, kręcimy, kręcimy. Eee, Okej. No i działa.
Excellent. I'm sending the all clear, and the doors should open now.
Oho.
We'll meet you down below.
Muzyka nie wróży nic dobrego. O! O ty chłopie. Okej. Okay. Action. Excitement. Niesamowitości. Woo! Co teraz? Okej. Oho. Kurde, wbijają się tutaj. Szybko w dół. Na dół. Spieprzamy. Hej. To mi się to nie przyda chyba.
I seem to be seriously wounded. I don't think I can last much longer.
Ej, stop! Uwielbiam to. Stop! High radiation. No, na szczęście mamy tutaj strój na to. Oho. What the fuck? What the fuck? Chłopie, what the fuck? Niesiesz sobie jedzonko? Lunch? O, język. O, hello. Nie przeszkadzaj sobie. O, ty też. O. Hej. Hello. Kurde. Wy zombiaki to jakieś takie bardzo...
Sprytnie jesteście tutaj, no. Nie powiem. Ciemności. Okej, idziemy dalej. Już się trochę uspokoiło wszystko. Na górę. No, jesteśmy tutaj znowu. Z powrotem. Jest... O kurde! Woo! Naprzód! Uciekamy! Zostawcie mnie! Woohoo! Ale jaja. God damn. O! What the fuck? O mój Boże! Boże. Ale szalone rzeczy. Uff, dobra, no to teraz wracamy. I gdzie pójdziemy dalej? Bo to już praktycznie wszystko, co musieliśmy zrobić w tym... W tej misji, że tak powiem, naszej. A! Chłopaki, spokojnie, tylko headcraby.
That's one less horror in the world.
Hej. Hej.
Yes, let's go. I'll stay here. Freeman, who would have thought you'd still be alive?
No, zostań tutaj. O. A, wal się, ziomek. Nastawiałem dla was karku.
Hey, Gordon. Can't get any worse than this, can it?
No hej, hej. Eh. Chodźcie za mną w ogóle. Ty.
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
You have any idea what's going on?
Nie.
Let's get the hell out of here.
Idziemy.
You're going to have to leave me here, Gordon.
Nie, chodź ze mną.
I certainly hope you know what you're doing. This is as far as I go.
Nie.
Let's go.
A wypchnę cię za te drzwi, ziomek. Idziesz z nami. No.
Is someone there? Have I been that much of a burden? Fine. You won't even know I'm here.
Idziesz? Idziesz. Dobra. Nasz team.
Idziemy dalej. Idziemy w pułapkę, panowie. Co to ma być? Wow! Wow! Sprytni motherfuckers. Teraz nie mogę was zabrać ze sobą.
I'm going to stay here and wait for my colleagues.
No tak.
You go on without me.
Da, zostańcie tutaj, wy nie potraficie prze, ten... przeskoczyć przed ni nad niczym. Przez coś, znaczy się. Ale sprytne, kurde, zombiaki. Liczyłem, że to jakieś kosmity będą, a to zwykłe zombiaki. Hmm. Wasza pułapka się nie powiodła, panowie. Okej. To chyba ten... No, to nasz kolega. Wielki żuk. Uuu. Znowu ta muzyczka. Wow. Chyba po tym mamy wejść. Ale co tutaj jeszcze jest, zobaczę. Nic. Hm. I takim oto sposobem będzie się kończył ten dodatek. O, jeszcze tutaj mamy. Bo już się kończy. Idziemy, idziemy. I proszę. O! Wow. Zdychaj! Idziemy!
I to tyle. A więc jak widzicie, to tyle, jeżeli chodzi o Uplink. A taka krótka przygoda. <laughs> Require further data. No, further data znamy. Further data to jest cały Half-Life. I wszystko, co pozostało, jest związane z Half-Life'em. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego krótkiego dodatku do naszej przygody z Half-Life. Teraz to już definitywnie następny, jakby następny odcinek to będzie z Opposing Force, kolejnej przygody. No i co? Dziękuję za oglądanie. Ja jestem Delta. Zostawcie lajka lub dislike'a, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z nowej serii. Cześć!